Równa z tej strony Miko Morci, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z serii podsumowania tygodnia, tak a ja nie przedłużając już zaczynam. Nie żyje najstarszy pies świata Pebbles, odeszła z przyczyn naturalnych. Pebbles, najstarszy pies świata, zmarła w wieku 22 lat od odejściu małego, ale długowiecznego pieska poinformowało na swojej stronie Księga Rekordów Guinnessa. Jak poinformowano na stronie internetowej Księgi Rekordów Guinnessa, Pebbles zmarła 3 października o godzinie 8 rano. Odeszła spokojnie z przyczyn naturalnych w swoim domu w Taylor w Karolinie Południowej USA, a u jej boku byli właściciele Bobby i Julie Gregory. Czytamy w oficjalnym komunikacie na temat śmierci suczki. Pebbles urodziła się 28 marca 2000 roku w Long Island w stanie Nowy Jork, USA. Maleńka suczka została jednak uznana za najstarszego żyjącego psa na świecie zaledwie kilka miesięcy temu. W kwietniu Księga Rekordów Guinnessa początkowo przyznała tytuł 21-letniemu pieskowi rasy Chihuahua o imieniu Toby Kate. Gdy właściciele Pebbles zobaczyli tę wiadomość, zdali sobie sprawę, że ich pupilka jest starsza od rekordzisty. Bobby siedział na kanapie, a przyjaciele i ich rodzina zaczęli wysyłać SMS-y i dzwonić w sprawie historii 21-letniego psa, który zdobył rekord Guinnessa, opowiada Julie, cytowana w komunikacie Księgi Rekordów Guinnessa. Jak wspomina, kiedy tylko zorientowała się, że Toby Kate jest młodszy od Pebbles, zgłosiła swoją suczkę jako nową rekordzistkę. Jak informuje organizacja, właściciele chcieli początkowo wziąć do domu większego psa, ale przepadli, gdy spojrzeli w oczy maleńkiej Pebbles. Spędzała dni cieszący się muzyką country, wspominała właścicielka w komunikacie śmierci suczki. Nigdy nie było nikogo, kto spotkałby Pebbles i jej nie pokochał. Będziemy za nią bardzo tęsknić. Tak, następnie. Duńczycy wypatrzyli Rosjan, tam coś się dzieje. Rosyjski okręt ratunkowy Nina Sokołowa w niedzielę zakotwiczył na wschód od Aalbæk. Od tego czasu pojawiły się doniesienia o kolejnych jednostkach pod rosyjską banderą. Na tych wodach duńska telewizja publiczna donosi, że będące w pobliżu jednostki spotykają się z nerwową reakcją ze strony Rosjan. W piątek rano zauważono natomiast zmierzający do nich należący do Moskwy okręt szpiegowski Akademik Borys Petrow. Zaniepokojenie Duńczyków wzmagają także zainteresowania Zarejestrowane przez służby wstrząsy na północ od wyspy Læsø. Na wschód od duńskiej zatoki Aalbæk, na wodach oddzielających Danię od Szwecji, zakotwiczyły w sumie cztery rosyjskie jednostki, dwa okręty wojenne, holownik i tankowiec. Duńskie dowództwo obrony poinformowało, że Nina Sokołowa stacjonuje w tym obszarze już od niedzieli. Służby z Kopenhagi nie wiedzą, w jakim celu rosyjskie jednostki stoją tam na kotwicy. Rosjanie ostro reagują na inne statki, które przepływają w ich pobliżu. Stacja TVP2 poinformowała, że kolejny rosyjski okręt płynie obecnie przez cieśninę Kattegat w kierunku czterech zakotwiczonych okrętów. Jednostka została zauważona na północ od Læsø. Akademik Borys Petrow to okręt szpiegowski. Tak, następnie. Polska aktorka pokazała obrzydliwą wiadomość od hejterki. Sprawę zgłosiła służbom. Elżbieta Romanowska ujawniła w mediach społecznościowych imię i nazwisko hejterki, która ją prześladuje, i pokazała, jakie wiadomości od niej dostaje. Gwiazda poinformowała, że sprawa została zgłoszona na policję. Elżbieta Romanowska jest aktorką z wieloletnim doświadczeniem scenicznym, jednak sławę zdobyła dzięki roli w serialu Ranczo i występom w telewizyjnych programach takich jak Twoja twarz brzmi znajomo czy Dancing with the Stars, Taniec z gwiazdami. Gwiazda na swoim profilu na Instagramie opublikowała obrzydliwą wiadomość od hejterki. Gruba, a ty wiesz, że my się znamy? Wiem, że nie jesteś tak miła i sympatyczna, na jaką pokazujesz. Jak ktoś cię nie zna, to myśli, że jesteś sympatyczną grubaską, ale jak ktoś miał z tobą do czynienia w realu, to wie, że to ściema. Zadufana w sobie, zarozumiała, gruba... I tutaj nie powiem tego, bo by pewnie mi zablokowali kanał. Która ma więcej kompleksów niż kilogramów, brzmi hejterka wiadomość. Elżbieta Romanowa postanowiła zareagować na wiadomości wysyłane przez hejterkę na Instastory. Opublikowała zrzut ekranu z wiadomością, na którym widocznie są także imię i nazwisko prześladowczyni. Wiesz, chyba powoli tracę cierpliwość. Myślę, że może policja będzie jej mieć więcej niż ja, napisała gwiazda. Elżbieta Romanowska ujawniła także kolejne następliwe wiadomości od kobiety. Grubasie i nie życzę sobie, żeby twoi fani do mnie pisali wąt. Po pierwsze, to nie koncert życzeń, a po drugie mam na imię Ela, a po trzecie nie mam wpływu na to, co inni piszą do ciebie. A tak jeszcze to do twojej wiadomości sprawą zajmuje się prawnik i policja, ucięła Elżbieta Romanowska. Tak, następnie.
Szok po masakrze w Tajlandii. Dlaczego były policjant strzelał do dzieci? W Tajlandii panuje szok po makabrycznym zdarzeniu, do jakiego doszło wczoraj w tym kraju. Były policjant otworzył ogień do dzieci w żłobku, zabijając blisko 40 osób. Według dyrektorki żłobka atak przeżyło tylko z 24 dzieci, które były w placówce. Funkcjonariusze szukają motywów działania sprawcy. Funkcjonariusze wciąż szukają motywów działania byłego policjanta odpowiedzialnego za masakrę w północno-wschodniej Tajlandii. Jak podaje gazeta Bangkok Post, 34-letni sprawca w czerwcu został zwolniony ze służby w policji za posiadanie metamfetaminy. Została też wszczęta przeciwko niemu sprawa karna. Werdykt miał zostać ogłoszony w piątek. Według jednego z funkcjonariuszy tajlandzkiej policji w czwartek odbyło się przesłuchanie w tej sprawie. Po wyjściu z sądu oskarżony sprawiał wrażenie zestresowanego i zażył jakieś środki uspokajające. Potem jego zachowanie diametralnie się zmieniło. Wpadł w paranoję, chwycił za broń i pojechał do placówki dla dzieci. Dlaczego dzieci ze żłobka? Świadkowie mówią, że najpierw zastrzelił pracowników placówki, w tym nauczycielkę w zaawansowanej ciąży. No to jak takiego czynu się dopuścił, no to troszeczkę słabo jak na byłego policjanta. No. Następnie wdarł się do pomieszczenia, w którym spały dzieci. Policja przekazała, że napastnik zabił większość z nich przy użyciu noża. Po ataku sprawca uciekł z miejsca zdarzenia białym pick-upem, zabijając najprawdopodobniej kolejne osoby. Służby urządziły obławę, gdy otoczyły jego dom. Najpierw zastrzelił żonę, kilkuletniego syna, a potem siebie. Funkcjonariusze zastanawiają się, dlaczego sprawca za cel ataku obrał żłobek. Do wyjaśnienia pozostaje również sam motyw zbrodni. Czy jej powodem było zwolnienie byłego policjanta ze służby? Czy może stoją za nią inne przyczyny? Premier Tajlandii Prayut Chan-o-cha w oświadczeniu nazwał atak szokującym incydentem, obiecującym pomoc dla rodzin poszkodowanych. Zadeklarował również, że osobiście uda się na miejsce zbrodni, znajdujące się około 500 kilometrów od Bangkoku. O pomocy zapewnił również król Tajlandii Maha Vajiralongkorn, wysyłając na miejsce swojego przedstawiciela. Tak, następnie. Zaskoczenie na Alasce. Uciekamy z Rosji. Na wyspę Świętego Wawrzyńca, która należy do amerykańskiego stanu Alaska, przez Morze Beringa dotarło łodzią Dwóch młodych Rosjan twierdzą, że uciekli przed mobilizacją Putina i proszą o azyl. Jednak służby USA są ostrożne. O dwóch Rosjan, którzy utrzymują, że uciekli ze swojego kraju przed mobilizacją na wyspę Świętego Wawrzyńca na Morzu Beringa, poinformowało w czwartek biuro senatora Alaski Lisy Murkowski. Uciekinierzy z Rosji przepłynęli łodzią. Rzeczniczka senator Karina Borger powiadomiła w mailu agencję Associated Press, że Rosjanie powiedzieli, iż uciekli ze wschodniego wybrzeża Rosji przed przymusowym wcieleniem do wojska. Mężczyźni prosili o azyl na terytorium USA. Wyspa Świętego Wawrzyńca leży na południu od cieśniny Beringa i jest częścią stanu Alaska, choć bliżej z niej do Rosji to średnio około 800 km, czyli dwa razy mniej niż do wybrzeży Amerykanów. Wioska Gambell na północno-zachodnim przylądku wyspy znajduje się jednak tylko 58 km od Półwyspu Czukockiego na rosyjskim Dalekim Wschodzie. No, tak, następnie. Tragedia w Irlandii. Ludzie pod gruzami. Do ogromnej tragedii doszło w piątek w Irlandii, w miejscowości Cresgrove. Eksplodowała stacja benzynowa. Zginęły co najmniej 3 osoby, jednak bilans ofiar może wzrosnąć. Wciąż trwa akcja poszukiwawczo-ratunkowa. Informacje w tej sprawie przekazała w piątek wieczorem irlandzka policja. Eksplozja zniszczyła nie tylko stację benzynową, ale także znajdujący się tuż obok budynek mieszkalny. Na parterze w budynku mieściły się sklep spożywczy, poczta i zakład fryzjerski. Ogromne zniszczenia widać na zdjęciach, które udostępniono w sieci. Tragedia w Irlandii, doszło do eksplozji stacji benzynowej. Na fotografiach z miejsca tragedii widać m.in. samochody przygniecione gruzem oraz zniszczone budynki. Wciąż nie wiadomo, ile osób zostało rannych. Wcześniej szpital uniwersytecki w Letterkenny, do którego przewożono rannych, informował o dużej liczbie osób wymagających natychmiastowej pomocy i wezwał do tego, by nie zgłaszając się do tamtejszego oddziału ratunkowego, o ile nie jest to absolutnie koniecznie. Natomiast poseł Percy Doherty, z którego okręgu wyborczym znajduje się Cresgrove, przekazał, że pod gruzami zawalonego budynku znajdują się ludzie. Na miejscu pracują ekipy ratunkowe z psami wyszkolonymi do wyszukiwania przysypanych pod gruzami ludzi. Do wybuchu doszło w piątek po godzinie 15 czasu lokalnego. Aktualnie służby nie wskazały przyczyn eksplozji. Tak. Następnie i ostatnia wiadomość, a później jakie rocznice obchodziliśmy w tym tygodniu.
Portal nazwał wiszącego na płocie uchodźcę nietoperzem z Podlasia. Jest zawiadomienie do prokuratury. Nietoperz z Podlasie. W tak skandaliczny sposób portal podlaskie24.pl podpisał zdjęcie z uchodźcą, który zwisał z płotu na granicy polsko-białoruskiej. Wszystko nagrali żołnierze, którzy wyśmiewali mężczyznę zamiast mu pomóc. Ośrodek Monitorowania Zachowań Rasistowskich i Ksenofobicznych poinformował, że złożył zawiadomienie do prokuratury. W mediach społecznościowych pojawiło się nagranie z granicy polsko-białoruskiej. Widać na nim, jak uchodźca utknął na zaporze. Wisi głową w dół, po chwili spada na ziemię. Na nagraniu słychać, jak polscy podgraniczne w arogancki sposób odnoszą się do mężczyzny. Redakcja Gazeta.pl wysłała mail do Straży Granicznej z prośbą o potwierdzenie autentyczności nagrania z zapytaniem, w jakim celu zdarzenie było przez funkcjonariuszy rejestrowane. Poinformowano nas, że wszystkie pytania powinniśmy kierować do MON. W sprawie komentarza proszę kontaktować się z MON. Ma pani świadomość, że nasi żołnierze go tam nie wrzucili na ten płot, usłyszała dziennikarka Gazeta.pl Joanna Zajchowska od przedstawicielki biura prasowego MON. Pracownica biura dodała, że uchodźca wspiął się na mur nielegalnie. Na pytanie, dlaczego to zdarzenie było rejestrowane, odparła: rejestrowanie jest każde zdarzenie z udziałem policji. Służby mają kamery na murach, na mundurach. Takie, jakie obchodziliśmy w tym tygodniu i będziemy obchodzić i obchodzimy rocznicę. Tak. 3 września, czyli w poniedziałek, w 1569 roku odbyły się wojny religijne hugenockie, tak. Zwycięstwo katolików nad hugenotami w bitwie pod Moncontour. Tak. Na pewno każdy powinien znać wojny hugenockie. Tak. 4 września, czyli wtorek, obchodziliśmy w 1189 roku odbyła się trzecia wyprawa krzyżowa. Wojska Saladyna pokonały chrześcijan w bitwie pod Akką. Tak, znane są wyprawy nam krzyżowe. Na pewno z Konradem Mazowieckim są najbardziej znane krzyżacy, no i z Zakonem Krzyżackim. Tak, 5 września, czyli środa, 1356 rok, król Kazimierz III Wielki, czyli Kazimierz Wielki, znany pod tym synonimem, powołał Sąd Wyższy Prawa Niemieckiego i Sąd Sześciu Miast, który był ostateczną instancją odwoławczą przy królu.
Tak. 6 września 1499 król Ludwik XII wkroczył triumfalnie do Mediolanu po podbiciu księstwa mediolańskiego. Jest to król, który jakby pięć, albo on był pięć jakby takich w cudzysłowie kadencji przed Henrykiem Walezym, albo pięć po, bo nie pamiętam dokładnie. Pięć przed, tak, był siódmy, czyli wczoraj. Wczoraj było w 1683 roku piąta wojna polsko-turecka, rozpoczęła się bitwa pod Parkanami. No, wojny polsko-tureckie i wojny polsko-rosyjskie są bardzo znane. Oraz polsko-szwedzkie. 8, czyli dzisiaj, w 1314 lub 314 lub w 316 Konstantyn I Wielki pokonał Licyniusza w bitwie pod Kybalis. Tak, oraz 9, czyli jutro, będziemy obchodzić w 768 roku Karloman oraz Karol Wielki zostali koronowani na królów frankijskich. Karol Wielki ogólnie jest znany z tego, ponieważ wtedy bardzo dużo się działo, no państwo Franków bardzo się rozwijało. Było bardzo duże wtedy w Europie. Tak, a w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. My się widzimy w kolejnym odcinku na moim kanale. Cześć!